Udaje mi się wprowadzić to i pokazywać, być przykładem dla chociażby moich dzieci, szczególnie dla Klarki, która jest czterolatką, która chodzi do przedszkola, a jednak już wie i pyta mnie: mamo, czy ja mogę na, przykładowo na, na jakiejś uroczystości dziecięcej zjeść coś niezdrowego i wtedy jej tłumaczę. Natomiast to jeżeli chodzi o taką dietę, to takim naszym takim szablonem diety na pewno jest ta dieta Wyzwanie Wojownika, o której mówiłam wcześniej, czyli eliminowanie pszenicy, eliminowanie oczywiście cukru, eliminowanie laktozy ze względu na, na jakby nietolerancję i też eliminowanie niektórych strączków. Tak naprawdę przede wszystkim to są pewne, pewne zasady, które wprowadzamy, czyli niepopijanie posiłków, staramy się węglowodany jeść jako, jako pierwszy makroskładnik, kończymy to białkiem i przy tym wszystkim przede wszystkim staramy się też, żeby dokładnie gryźć pokarm, przede wszystkim żebyśmy trzymali przerwy między posiłkami i też razem wspólnie zjadali, zjadali w, w rodzinie te posiłki. Tego jest dużo. Słuchajcie, też odsyłam na mojego bloga, gdybyście byli zainteresowani, czy po prostu do tych diet, bo cieszę się, bardzo się cieszę, że de facto taka dieta, taką jaką my mamy w domu, znalazła się właśnie w ofercie Supermenu. Z moim mężem ostatnio na ten temat rozmawialiśmy, że gdyby nie pandemia, to wiele by się w naszej rodzinie nie zadziało. Chociażby to, że już teraz jest to dla nas od roku coś bardzo normalnego, że te posiłki zaczęliśmy jadać razem, bo jesteśmy częściej w domu. Natomiast no, to jest taki aspekt, o którym też można spojrzeć zupełnie inaczej, że to jednak to jadanie posiłków, to uczenie dzieci od samego początku, zmiany, taka, taka, taki nawyk jedzenia razem posiłków w pewnej swobodzie, jedzenie posiłków razem, wspólnie, to jest naprawdę bardzo duża, ważna rzecz dodana do naszego życia.